Cześć, tutaj Konrad, Szkoła Gitarowa Gorria. Pulpit na nuty, który widzisz przed sobą, to najlepszy na świecie, opatentowany, składany stojak na nuty, jaki w życiu widziałeś. Producentem tego stojaka jest firma Craft Geek, która niedawno debiutowała na NAMM Show i otrzymała nagrodę za najlepszy produkt. O lepszą rekomendację ciężko. Lepszego pulpitu nie znajdziesz. Jestem o tym w 100% przekonany, a dlaczego, to zaraz Ci pokażę. Ten pulpit jest dla każdego, nieważne czy jesteś uczniem i stawiasz dopiero swoje pierwsze muzyczne kroki, czy nauczycielem, tak jak ja, współpracujesz z innymi i korzystasz na co dzień z takich pulpitów, czy profesjonalnym muzykiem i musisz się przetransportować na scenę z masą swoich gratów i chcesz, aby Twój pulpit zajmował jak najmniej miejsca. Dodatkowo potrzebujesz totalnego killera w swojej kategorii. Takim właśnie stojakiem jest ten pulpit na nuty. To kompletny killer w swojej kategorii. Nie ma równego i zaraz Ci powiem dokładnie dlaczego. Ten pulpit jest dla wszystkich, jest totalnie zajebisty. Doskonale spełnia swoje podstawowe zadanie, czyli trzyma kartki specjalnymi uchwytami na nuty, które widzisz tutaj i one są kompletnie regulowane. Możesz je rozciągać i ściągać. Jak chcesz dopasować do swoich oczekiwań i do szerokości nut, jakie posiadasz. Ale to nie jest wszystko. Sam pulpit jest niezwykle stabilny i solidny. Żałuj, że nie masz go w ręce, zdziwiłbyś się. Pulpity lubią się przewracać i zwijać, ten tak nie robi. Zwija się tylko jeśli sam tak zadecydujesz. Później pokażę Ci, jak to zrobić i jakie to proste. Możesz przyczepić do niego smartfona albo tableta i nagrać swoje muzyczne popisy. Jednocześnie tworzyć content na social media, którym się potem z innymi podzielisz. No cześć. Kąt nachylenia smartfona czy tableta dowolnie regulujesz jedną śrubką, którą masz z boku, przesuwasz to, dostosowujesz do siebie i możesz, jeśli chcesz, właśnie nuty czytać nie z kartek, a z tableta czy smartfona. Sam pulpit możesz również nachylać, odkręcając jedną śrubę, dopasowując do siebie, zakręcając i mieć ten pulpit dopasowany całkowicie do siebie. Powiem więcej, zagrasz nawet w ciemności, bo znajdziesz tutaj światełko LEDowe. To światełko oświetli Ci nuty. Właśnie tak. To LEDowe światełko działa na 3 baterie AA albo na stałe zasilanie, na przykład z telefonowej ładowarki. Wysokość samego pulpitu regulujesz jedną ręką, zobacz.
Kąt nachylenia jedną śrubką. Wróćmy do pozycji pierwszej. W mig dopasowujesz pulpit do siebie i do swoich potrzeb. Teraz najważniejsza zaleta i charakterystyka, dzięki której ten pulpit bije inne na głowę. To, jak jest składany, przenośny i mieści się w takiej torbie, która jest w zestawie. Wszystko to teraz rozmontuję, a zajmie to dosłownie chwilę. Aha, zapomniałem o jednej rzeczy. Zobaczcie sobie na ten uchwycik tutaj. Mogę do niego włączyć mikrofon, który mam na przykład w aparacie. Wkładam go sobie tutaj i mogę nagrywać ze smartfona audio i połączyć to sobie z wideo. A takie wykorzystanie mikrofonu oraz smartfona to bardzo nowoczesne i wygodne podejście. Wyjmijmy to na razie, bo pulpit rozkładamy. Kartki nie będą nam już potrzebne, więc możemy je sobie zwinąć. Robimy sobie tylko hop. Wyjmujemy, hop, wyjmujemy, kartki sobie składamy i zaczniemy składać ten pulpit. Zobacz, wystarczy, że tutaj odkręcę sobie najpierw uchwyt, odkręcony, światło LEDowe. Najpierw sobie je wyłączę, hop, mam jedną śrubę, odkręcam, zobacz, jest gotowe, złożone, malutkie, zaraz to złożę w torbę. Teraz został nam już tylko pulpit do złożenia. Robię tak, obracam sobie to, to ściągam, hop, tu, to robię tak, to robię tak, patrz. I teraz robię, dalej jedziemy. Składam sobie to. Hop, mam złożony. I teraz co? Wystarczy, że go złożę jednym ruchem, patrz. I teraz sobie tutaj, o, tu dokręcę śrubę. I to jest mój pulpit na nuty. Zobacz. Pulpit zajmuje mniej miejsca niż inne pulpity. Kto kiedykolwiek jeździł na koncerty, ten wie, jak ważne jest miejsce w pojeździe. Ale żeby nie być gołosłownym, to to porównamy. Weźmiemy jeden pulpit, mój nowy ulubiony oraz mój drugi stary i porównamy, jak wyglądają w torbie i który z nich zajmuje mniej miejsca, który jest z nich bardziej poręczny i przydatny w sytuacji transportowej. Ale zanim to, to jeszcze Ci coś pokażę. Mamy tutaj tę fajną torbę i teraz sobie ten pulpit mogę w nią schować. Proszę bardzo. Mam pulpit schowany, wszystkie dodatki, które będą mi potrzebne. Mam swój uchwyt na smartfona, proszę bardzo, swoje światełko. To wszystko sobie zamykam i zobacz, mogę wziąć stojak pod pachę na koncert. Zmieści się taka torebeczka prawie wszędzie. Bardzo to wygodne. Dobra, ale teraz porównajmy go ze zwykłym pulpitem na nutę. Czyli tak, tylko najpierw ten muszę złożyć. No to składamy. Jedna śruba najpierw. Tutaj. I to nie jest takie proste, żeby to wyjąć.
O, dobra, wyszło. Mamy pierwszy element, taki duży. Jedziemy drugi, teraz składamy tu. Mamy pierwszą rzecz, hop, wkładamy, jest. Drugą rzecz tu odkręcam. Drugą rzecz, to się już bardziej nie złoży, to muszę zakręcić. Czyli po złożeniu ten pulpit na nuty jest taki duży, w dwóch częściach. Tak dla porównania, to jest stary pulpit, a to jest nowy pulpit. Zobaczmy to teraz w torbie. Nie mieści się, nie ma szans. Druga część na długość też nie wejdzie. Zobaczmy ten drugi. Biorę pulpit Craft Geeka, wsuwam i jest. Zobacz, na ile mały i uniwersalny jest ten pulpit, który tutaj Ci pokazałem. Idealny do transportu, chociażby w zwykłej podróżnej torbie. Już nie wspominając o samochodzie. Dobra, to teraz jeszcze na koniec z powrotem go złożę, żebyś to też zobaczył, jak wygląda. Biorę sobie, wyjmuję go. Mam pierwszą główną część, odkręcam jedną śrubę, otwieram to, ciągnę i rozkładam cały. Reguluję wysokość, odchylam, otwieram, obracam i mam. Wkładam sobie nuty, reguluję i jestem gotowy do grania. Podsumowując, nigdy nie miałem w ręce tak dobrego, solidnego i profesjonalnego pulpitu. Jestem w kompletnym szoku, jak dobry produkt zrobili w Craft Geek. Znaleźli problemy z tradycyjnymi pulpitami i perfekcyjnie je rozwiązali. Jeśli potrzebujesz pulpitu, lepszego od tego nie znajdziesz. Jeśli chcesz go kupić, to na dole masz link. Dzięki niemu zrobisz to 15% taniej. To świetny pulpit. Podpisuję się krwią pod nim. Bierz w ciemno, a nie pożałujesz.